Aha.
Gitara siema.
Yeah, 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 с вами школа колбасы, ребятки.
Kurwa poszło. Na pyle, patrz.
Это школа хардбаса, пацаны.
Za tym rękę.
Czekaj, jakby to tu... O, już mi lecą gumki. Wyjaśniona skubana poszła. Głową, hopie. Ta klawiatura jest tak kurwa mocna. Macie dowód, czekajcie kamereczkę.
Co ty miałeś za klawiaturę? Co miałeś za klawiaturę? Pokaż.
Kurwa, czekaj, no chwilę, bo już mnie łeb boli. Z głowy miało być, chłopie, tego się nie da z głowy. Ale
Pokaż, pokaż, pokaż. Pokaż tę klawiaturę, co miałeś. Pok- ale jakie to firmy?
to jest Porteż.
Jak?
Porteż.
Co to jest za film?
Czekaj chwilę. No, co jest?
Dawaj, gramy w C S a.
W C S a to potem, bo teraz live'a prowadzę, wiesz, jeszcze na Omegle.
To dodaj, dodaj mnie na Steamie.
Ja ma... To ty mnie dodaj link w opisie, nie?
Dodałem cię, przyjmij.
No to przyjmę potem.
Ja mam Silverek. Silverek mam nick.
Aha, dobra, to przyjmę, czekaj, bo ja jeszcze chcę...
Ale, ale zagrasz ze mną, nie?
No dobra, zagram normalnie z tobą, znaczy, kurwa, mi tu klawisze lecą z niej.
O kok.
Dobra, to ja lecę dalej, trzymaj się, ziomek, elo.
Dobra, elo. Elo.
Dobra, jeszcze ją dokończamy. Bo dobre dymy są, nie?
Może zepsuł tą klawiaturę, ej.
I tak oto klawiatura poszła się bawić.
Адидас и на Найки пацаны слушают хардбас басы.
Rozwali ją na pół.
Это стайл любимые, ждем все в ритме колбасы. сто пятьдесят ударов тут, пацаны спортивка жгут.
Nie będziesz jadł.
Школа танцев учит вас правильно плясать хардбас.
I gitara, klawa poszła.
Топтать и ничего не принимать.
Jadł.
Бутераты и наши злейшие враги.
Aż się spociłem, kurwa. I co, dobry dym był czy nie? Jak ty konia możesz zwać? I co, dobry dym był czy niezbyt? Kurwa, ale mocna ta klawa była. Nie wiem, czemu mam tyle łapek w dół, ale ważne, że mam w górę. Słabe, no kurde, chłopie, jakby by mi o głowę, jakby mi głowę nią przebiła, ci mówię, taka twarda była skubana. Szmata była mocna. Kurwa, ła, moja głowa. Niczego się nie naćpałem, chłopie. Chłopie, kaj tam. O, donate. Grzeczny, kurwa, Domiuk Six Pompa. Dzięki wielkie za donate, Domiuk.
No więc dzięki za donate, ziomku. Klawiatura nie gąbka, nie rozjebiesz. Dobra, lecę dalej. Tomek, dawaj z nami w Lola, jak ja Lola teraz na kompie nawet nie mam, typie.
Spiż, klub nad klubami.
Jaki LOL, jak ja Lola nie mam. Kurwa, chłopie.
Katowice nocą ze spiżową mocą i z waszą pomocą damy czadu dziś.
O, jeszcze kawałek klawy został tutaj. Jakaś gąbka. My czadu dziś jest.
Jest karmelowe, jasne i miodowe, dziewczyny gotowe, no to wszyscy spiż.
Nowe osoby zostawiają suba. Kurwa.
Katowice nocą ze spiżową mocą i z waszą pomocą damy czadu dziś.
Zes. Dawaj dymy, a kiedy my co mam robić? Ktoś to zszotował, czy nie?
Jest karmelowe, jasne i miodowe, dziewczyny gotowe, no to wszyscy spiż.
Szotuj... Zszotował to ktoś, czy nie? Ej.
Nadchodzi wieczór, uderzamy do spiżu. Kocham ten klimat i ten powiew prestiżu.
Za głośno melodia.
One w negliżu, a my w pobliżu.
Fajną masz.